To naprawdę ciekawy czas i ciekawe doświadczenie, bo jechałam rzeczywiście z Warszawy tutaj do Glasgow pociągami z przesiadką w Londynie.
Znajdujemy się teraz na COP dwadzieścia sześć w Glasgow, w jednej z głównych sali, za, za nami wielka, kręcąca się kula ziemska. I właśnie tutaj do Szkocji, jako alternatywna delegacja Polski, młodzieżowa delegacja Polski, dotarliśmy pociągiem. Ta podróż zajęła nam około dwudziestu godzin. Wyruszyliśmy w Warszawie, e, by dalej przesiąść się w Berlinie, Amsterdamie i Londynie. Łącznie dwa dni.
Do Glasgow przyjechaliśmy specjalnym klimatycznym pociągiem, który nazywa się Rail to the COP i sam pociąg był też podzielony na kilka stref. Ja na przykład byłam w strefie innowacji i odbywałam tam e, warsztaty, które właśnie były związane z tym tematem.
Właśnie znajduję się przed centrum konferencyjnym, w którym odbywa się szczyt klimatyczny COP dwadzieścia sześć i dotarłam tutaj, moja podróż pociągiem się zakończyła i był to naprawdę ciekawy czas i ciekawe doświadczenie, bo jechałam rzeczywiście z Warszawy tutaj do Glasgow pociągami z przesiadką w Londynie na akcję ruchu Fridays for Future. No i tutaj już do Glasgow dotarłam w gronie innych aktywistek z różnych części świata. Wiadomo, można do Glasgow przylecieć samolotem, ale nie o to chodzi. Myślę, że jeżeli jest możliwy lepszy inny transport, inny sposób docierania na takie wydarzenia, to trzeba z niego korzystać, a jednocześnie korzystać z tego jako szansę do pomyślenia nad tym, jak w ogóle powinien ten system chociażby publicznego transportu wyglądać i czy pociągi może powinny się rozwinąć nieco bardziej niż dotychczas.